Cześć wszystkim, z tej strony Kartox, witam Was w czwartym poradniku jak zarobić. W dzisiejszym odcinku udamy się na Swamp Trolle w mieście Venore. Dokupiłem sobie kilka czarów, żeby lepiej to leciało. I tak, poza Ultranichurem kupiłem sobie jeszcze Exori Flam i Exori Vis. Jak widzicie, level troszkę wzrósł. Niestety były dwie próby nieudane nagrania tego odcinka. Teraz już mam nadzieję, że wszystko będzie śmigać bez większego problemu. Oczywiście droga standardowo od depo Venore, od depo miasta na ekspowisko. No w tym przypadku Venore, czyli bym się dużo nie pomylił. Sobie map klika. Yy, nadrobiłem na tyle tych medicine pouchy, że mogę sobie teraz pozwolić na zbastowanie kilku potionów, żeby to szybciej poszło. Wiem, że poprzedni odcinek był stosunkowo długi i jakość była słaba, ale to dlatego, że nie można renderować nagrania z O B S a żadnym programem, przynajmniej Camtasia Studio tego nie obsługuje. I tak, tutaj już jesteśmy na ekspowisku. Tutaj mamy piętra do góry. O tym, co leci ze Swamp Trolli, za chwilę powiem. Najpierw wam pokażę tutaj jednego mobka, którego jeszcze nie widzieliśmy. Nie zabijaliśmy. O, czyli to Swamp Troll. Cyk. Całkiem fajnie to idzie z tego Exoriflama, ze względu na to, że Swamp Trolle są wrażliwe na ogień. Akurat baty są powybijane, ale tu już wam pokazuję. Z bata nam może wylecieć tylko od zera do jednego batwinga i jest to stosunkowo rzadkie. Także jest szansa, może wypaść, a nie musi. Akurat tym razem tutaj jest, widzę, prawie wszystko powybijane, ale też możecie zauważyć, że tych mobów jest tutaj całkiem sporo. Skoro nie ma Swamp Trolli, kurczę, wszystko powybijane, no. Akurat pan nam wybija knight jakiś. Yalahar Sword. czternasty knight. Szkoda, kolego, że tylko mi wybijasz wszystko. Ja sobie zejdę tutaj. Okej. Co może nam spaść z takiego Swamp Trolla? A mianowicie, już widzicie to z boku ekranu. Od zera do pięciu G P, od zera do jednego wooda, od zera do jednej rybki, od zera do jednego mullicheese'a, od zera do jednego speara, dodatkowo later bootsy, fishing rod, swamping grass, green troll i to, co nas najbardziej interesuje, czyli medicine pouch.
Powiem wam, że od czasu nagrania poprzedniego odcinka cena Medicine Pouchy wzrosła na N T Z do sprze-, sprzedać, sprzedać idzie po ponad pięć ka w tym momencie. A kupują po cztery dwieście, cztery trzysta, także zarobek był dobry. Przynajmniej kilka wam pokażę na tym odcinku do zabicia. O, widzicie? I spadło. O, widzicie? I wzrosło nam na cztery osiemset. Także ładnie. Także warto było zwastować dwa manaski. Już nam się zwrócił odcinek. No, tutaj akurat wybite, tutaj są dwa swamp trolle. Niestety troszeczkę mnie goni czas, ze względu na to, że miałem te dwie nieudane próby. I muszę to szybko nagrać i wrzucać na YouTube. Mam nadzieję, że tym razem muzyka nie jest za głośno, że mnie słychać i że nic się nie stanie z nagraniem, bo mam jeszcze kilka rzeczy, które chcę wam pokazać przed dobiciem dziewiętnastego poziomu. Także mam nadzieję, że to się wszystko uda. Tutaj jeszcze będziemy za niedługo, a to nie będę wam teraz zdradzał. Później wam powiem. Po prostu jak to się nagrywa trzeci raz tą samą miejscówkę, bo coś się wykrzaczyło i nie szło odzyskać, nic zrobić z tym nagraniem. A ja nie chcę, żeby te nagrania były słabej jakości, yy, wideo. No to muszę to nagrać po raz kolejny po prostu. Tutaj mamy wejście do góry. No niestety kolega nam wybija wszystko. Szkoda. O, tutaj mamy cave raty. Jak to już mówiłem przy Swamp Trollach w Port Hope, warto to wybijać, dopóki nie mamy bestiariusza na nie zrobione. Co i jak z bestiariuszem dowiemy, dowiecie się ode mnie. Myślę, że niedługo. Chociaż mam na razie kilka takich miejscówek, które s-, są do pokazania wcześniej, kilka odcinków, które są ważniejsze od tego. Jeżeli ktoś zaczyna, no to ten bestiariusz niech sobie nabija po prostu. Niech te punkty mu się zbierają i tak na niskim levelu nie za dużo z tym zrobi. Tutaj mamy wyjście do góry, na bagienka. Y, czy warto tutaj wychodzić? Nie wiem. Tutaj jakieś snake'i, jakiś Marshall Striker. Według mnie jest szkoda tracić czasu, żeby tutaj iść, ale chciałem wam to pokazać, że jest tutaj takie wyjście jeszcze. Jakby ktoś was bił, to możecie tędy spróbować uciekać. O, teraz dwa swamp trolle. Jeden idzie od nas, na nas z góry, a drugi z dołu. A jak były potrzebne, to ich nie było. Tak, trzeba kapa przypilnować.
Wymanaskujmy się. I tak. Oczywiście bijemy sobie te swamp trolle tutaj. Schodzimy na te cave raty, póki nie mamy ich odblokowanych w bestiariuszu. Jest to ekspowisko dostępne dla każdego gracza, który osiągnął ósmy poziom i jest na mainie. Przez co to tutaj będziemy mieli dużo większe oblężenie na tych swamp trollach. No ale coś za coś. Yy, no jeżeli nie chcemy sobie marnować siana na zakup paka od razu na grze, bo nie wiem, czy nam się spodoba, no to warto sobie tutaj przyjść, obrobić. Sork, Sorcerer, Paladin, Knight od ósmego levela. Śmiało. Paladin to tutaj w ogóle jest jak w raju, bo i spiry lecą i idzie zarobić. Jeżeli gramy na darmowym koncie, możemy tutaj sobie przyjść. Nie dość, że skille nam będą rosły, broń mamy praktycznie tutaj, można powiedzieć, nielimitowaną, bo gracze to wyrzucają często gęsto na faku. No to ekspimy praktycznie z zerowym waste'em i jeszcze mamy na to, mamy dodatkowo tak profit z tych, nie, z medicine pouchy, z muli cheese'ów, z woodów, z tych swamping grassów. Także czysty profit. No, nie mówię tu, że reszta profesji jak tu przyjdzie będzie miała waste, bo nie będzie tutaj miała waste'a, ale Paladyn jest nietypową profesją i jednak on musi tą amunicję uzupełniać cały czas. A po prostu miejscówka, gdzie lecą spiry, gdzie na ósmym levelu powiedzmy bijemy głównie z tych spirów, zwłaszcza jeżeli zaczynamy grę i nie inwestujemy T C w jakiś tam ekwipunek, no to jak znalazł. Jeżeli wracacie do miasta, warto sobie je pozbierać w jedno miejsce i przyjść sobie tutaj, jak będziecie mieli ich więcej. Przyjść po prostu ze dwa, trzy razy, żeby je wyzbierać i móc sobie je zanieść do depozytu, skąd je podejmiecie, jak skończycie następnego hunta. Taka jest moja opinia, ja osobiście bym, jeżeli nikt wam ich nie ukradnie, no to jesteście na następnym huncie tam, nie wiem, strzelam, że tak na hunta weźmiecie z piętnaście, no może nie z piętnaście na tych niskich levelach, ale tam z osiem, to przynajmniej tego jednego hunta macie załatwionego z samego tego, co wyrzuciliście na podłogę. Tutaj mamy zejście, tu są i rotwormy, i swamp trolle.
Yy, warto tutaj czas zajrzeć, jeżeli tam u góry jest dużo ludzi biega. No tutaj jak widzicie, u góry jest większość powybijania, a, na, a tutaj na dole mamy święty spokój. Zabiliśmy dodatkowo cztery Swamp Trolle, czy pięć ich tu było. To jest kolejne tam cztery czy pięć szans po prostu na to, że ten medicine pouch wam spadnie. Widzę, że na tym, na, na tym podejściu, fakt, że tu jest więcej ludzi, ale na poprzednim podejściu, jak to nagrywałem, to wytropiłem tutaj pięć medicine pouchy. Dodam, kto nie oglądał odcinka ze Swamp Trollami Portką, bo na przykład nie chce kupować paka. Robiłem sobie taki test, wykonywałem go właśnie tutaj. I na tysiąc zabitych Swamp Trolli spadło mi dwadzieścia jeden medicine pouchy. No cóż, mało. Ale nie zawsze jest się na duży plus. Także no, przy obecnych cenach to jest prawie sto ka, także trochę za to można poekspić. Ewentualnie jeżeli gracie tam palkiem czy knajtem, jakiś lepszy ekwipunek się zaopatrzyć. Oj, przepraszam was bardzo. Mam nadzieję, że nie było tego słychać. Niestety się Facebook odezwał. Zapomniałem wyłączyć przeglądarkę. Także mam nadzieję, że tego nie było aż tak bardzo słychać. E, Wciąż się uczę tego nagrywania, także jakieś tam błędy musicie mi wybaczyć. Jest to dopiero czwarty odcinek i nie wiem po prostu, jak to wyjdzie. Także mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Pokazałem graczom na faku na początku, jak troszeczkę zarobić. Także do usłyszenia. Trzymajcie się. No i cześć!